Jakie są zalety kursów internetowych? Tu wymienię Ci te najważniejsze. Zapraszam. Marta Pyrchała-Zarzycka. W tym filmiku powiem Ci o zaletach kursów internetowych, które sama kiedyś, wiele lat temu, jako kursant odkryłam. Przede wszystkim dla mnie ważną zaletą jest to, że nie trzeba na nie dojeżdżać. Kiedy korzystałam z kursów stacjonarnych, przyznam Ci, że nie było to dla mnie jakoś specjalnie atrakcyjne, że musiałam jechać gdzieś y, samochodem, pociągiem, autobusem, wszystko jedno. To był czas i to były koszty. A podczas tego czasu mogłam robić dużo ciekawszych rzeczy. Tak więc w przypadku kursów internetowych nie ma tego problemu. Po prostu siadasz na komputer, tablet, czy po prostu korzystasz z kom- telefonu komórkowego, wchodzisz w kurs i go przerabiasz. Tak więc to jest moim zdaniem bezsprzeczna zaleta takiego typu kursu. Druga zaleta, która dla mnie też jest istotna, to jest to, że w przypadku kursów online nie ma niebezpieczeństwa, że program nie będzie zrealizowany z powodu braku czasu. Niestety, ja generalnie mam ze sobą około trzystu szkoleń różnego rodzaju, i stacjonarnych, i online, i powiem Ci szczerze, że w przypadku wielu kursów stacjonarnych był ten problem, że prowadzący czy prowadząca nie zdążyli przerobić materiału, w związku z czym czułam niedosyt i trochę rozczarowanie, bo zapłaciłam za coś, pewne tematy mnie interesowały, a ich nie było, bo nie było czasu, bo przecież sale są od do wynajmowane. Tak więc w przypadku kursów online tego nie ma, bo Ty masz materiał cały realizowany i nie musisz się obawiać, że zapłacisz za coś, a czegoś nie dostaniesz, bo dostaniesz to wszystko. Tak więc bezwzględnie to jest bardzo dobra zaleta. Kolejna, moim zdaniem, bardzo duża zaleta to jest taka, że w przypadku kursów online możesz je robić kiedy chcesz i gdziekolwiek jesteś. Możesz robić to na wakacjach, możesz robić jadąc autobusem, możesz, jeżeli to jest wideokurs lub audiokurs, możesz słuchać jadąc samochodem. Generalnie możesz robić to gdziekolwiek jesteś, wystarczy Ci tylko dostęp do internetu i to wszystko. Tak więc możesz robić je gdziekolwiek jesteś i kiedy chcesz. Nieważne o jakiej porze. Możesz być sową, możesz być skowronkiem, nieistotne. Ty nie musisz czekać na odpowiednie godziny, które niekoniecznie mogą Ci pasować. Tylko siadasz i korzystasz. Tak więc kolejne zalety, o których tutaj wspomniałam, to jest możesz korzystać z kursów online wtedy, kiedy chcesz i e, gdzie chcesz. Dla mnie to jest po prostu coś, co powoduje wygranie tego typu szkoleń. Piąta zaleta, jeżeli chodzi o kursy online, to jest to, że jest ich dużo więcej rodzajów. Kursy stacjonarne Są ograniczone swoją tematyką. Wiele szkoleń w sposób stacjonarny w ogóle nie jest przeprowadzana. A w przypadku kursów online nie ma takiego problemu. Masz tyle tematów, o których, które tylko sobie możesz wyobrazić i na dodatek możesz je robić, nie wiem, leżąc w łóżku czy siedząc w fotelu u siebie w domu. Tak więc tematyka, bardzo szeroka tematyka tych szkoleń jest bezsprzecznie według mnie dużą zaletą szkoleń online. Więc nie ma tu takich ograniczeń tematycznych, jakie mogą być w kursach stacjonarnych. I zazwyczaj są, powiedzmy to sobie szczerze.
Kursy internetowe za darmo? Tak. Wystarczy wejść na astrosalus kropka pl ukośnik kursy online, zarejestrować się jako użytkownik, następnie wybrać interesujące Cię szkolenia spośród darmowych kursów, a wśród nich znajdziesz szkolenia na temat profilaktyki i naturalnej pomocy w leczeniu udaru mózgu, cukrzycy, nowotworów, problemów z sercem czy koronawirusa. Znajdziesz także informacje pomocne w działaniu przeciw depresji, kurs pierwszej pomocy, czy też jak założyć i prowadzić firmę. Każdy z tych kursów oferuje mnóstwo rzetelnej wiedzy, a to wszystko dostaniesz za darmo. Serdecznie zapraszam.
Kolejna zaleta kursów online jest taka, że zazwyczaj nie musisz czekać na ich rozpoczęcie. Są oczywiście kursy, gdzie zapisy są w określonych terminach, ale przy przytłaczającej większości szkoleń online możesz je zacząć kiedy chcesz, bez oczekiwania, a w przypadku kursów stacjonarnych tak nie ma. Musisz odczekać miesiąc lub nawet więcej, żeby skorzystać z jakiegoś szkolenia stacjonarnego. Tak więc w tym czasie twój entuzjazm może ochłodnieć, może się coś wydarzyć, że nie będziesz mógł czy mogła skorzystać z takiego kursu, a w przypadku kursów online po prostu wprowadzasz opłatę, rejestrujesz się i korzystasz, kiedy tylko chcesz, możesz zacząć te kursy. Tak więc bezsprzecznie według mnie jest to wielka zaleta tych szkoleń. Zazwyczaj te szkolenia też nie mają, to jest szósta zaleta, ograniczeń czasowych. Bywa, że niektóre szkolenia mają, na przykład robione przez uniwersytety, na przykład może być to miesiąc, ale przy przytłaczającej większości na platformach nie ma ograniczeń czasowych. Zazwyczaj osoba domyślnie jest na rok przypisywana do danego kursu i w ciągu roku, wtedy kiedy chce, może, może sobie po prostu korzystać z tego szkolenia, więc jest to bardzo wygodne. Na dodatek niejednokrotnie można bezpłatnie przedłużać ten dostęp, bo może się coś zdarzyć. Nie wiem, na przykład ktoś może się rozchorować, urodzić się dziecko, I nie ma po prostu czegoś takiego jak utrata tego dostępu z takich powodów. Można to sobie przedłużać, można sobie robić rok czy więcej. Tak więc jest to bezwzględnie bardzo wygodne. No i kolejna zaleta to jest to, że często takie kursy są dużo bogatsze niż kursy stacjonarne. Wynika to z tego, że no właśnie nie ma tych ograniczeń czasowych. Tak więc można się często też uczyć w dużo bardziej interesujący sposób, to jest ósma zaleta kursów online, bo na przykład choćby na mojej platformie, weźmy ją na ten przykład, na mojej platformie kursy online zawierają lekcje, zawiera, zawierają zadania, quizy, filmy, prezentacje, pliki P D F, które można też sobie pobrać, film, audio, blogi, tak więc jest mnóstwo rodzajów aktywności, z których można korzystać, uzupełniając jeszcze swoją wiedzę i po prostu nie nudząc się. No a powiedzmy to sobie szczerze, często na kursach stacjonarnych po prostu ktoś gada, czasami ewentualnie coś robimy i wydaje mi się, że to jest dosyć jednostajne. Jeszcze jak się coś robi, to jest dużo lepsze oczywiście, ale jeżeli kurs polega tylko na wykładzie, to sorry, ale dla mnie to jest po prostu nieciekawe. Ciężko utrzymać uwagę przez dłuższy czas. Powiedzmy, kurs trwa osiem godzin i ty musisz siedzieć te osiem godzin z przerwą jakąś tam i słuchać. No to się po prostu tak nie da w tym czasie, żeby mieć tak skupioną uwagę, żeby jak najwięcej wyciągnąć z danego kursu. W przypadku kursów online to są różne platformy. Ja akurat korzystam ze wszystkich według mnie najciekawszych i najbardziej uzupełniających się aktywności, żeby każdy, niezależnie od tego, czy jest wzrokowcem, czy słuchowcem, żeby mógł sobie po prostu przy-, przyjmować wiedzę w taki sposób, jaki mu najbardziej odpowiada, jaki jest najbardziej efektywny. Tak więc jest to bezwzględnie również zaleta. I dziewiątą zaletą kursów online jest też to, że zazwyczaj są one tańsze. Tak więc oszczędzamy na różne sposoby. Bywa, że kursy online są tańsze, ponieważ nie potrzeba wynajmować jakiejś osoby, sali, dojeżdżać, więc te koszty są takiego kursu niższe, a jego jakość często bywa wyższa. Nie mówię, że zawsze, ale zazwyczaj tak jest. No i ostatnią, dziesiątą zaletą z tych najważniejszych jest to, że możesz korzystać z kursów online, nawet jeżeli masz oczywiście odpowiednie kwalifikacje językowe, to możesz korzystać na przykład z kursów anglojęzycznych, które, których firmy, które je stworzyły, są w zupełnie innych krajach, mogą być uniwersytetami renomowanymi i tak dalej, i tak dalej. I ty możesz korzystać z tej wiedzy, powiedzmy, z uniwersytetu, z Politechniki M I T, M, M I T, czy nie wiem, z Oksfordu, a możesz sobie być w swoim domu w Polsce. Tak więc możesz korzystać z tej całej wiedzy bez wychodzenia z domu lub gdziekolwiek jesteś, kiedykolwiek chcesz i zdobywać wiedzę również naprawdę z fajnych, renomowanych uniwersytetów czy instytucji. Tak więc to są według mnie to jest dziesięć najważniejszych zalet szkoleń online i ja generalnie przyznam szczerze, że je preferuję, bo są po prostu najwygodniejsze dla mnie i tym właśnie się chciałam z Tobą podzielić, jeżeli byś miał czy miała jakieś wątpliwości co do kursów online. Pozdrawiam, dziękuję Ci za uwagę, żyj mądrze i zdrowo.